Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami krótka prezentacja świetnej rzeczy, która powoli wprowadzana jest do darmowej gierki nazwanej Unturned. Link do tej gry oczywiście znajdziecie w opisie. Dla jednych, moi drodzy, ten tytuł jest strasznym krapem, inni ten tytuł właśnie kochają za prostotę, taki nietypowy klimat. Wraz z wersją 3.0 do gry powoli wprowadzany jest edytor map. W tym materiale pokażę wam podstawy obsługi tego edytora, czyli jak zacząć tworzyć swój własny świat. Oczywiście to wideo pokazuje wersję testową 3.0. Edytor może ulec zmianie. W tej wersji testowej brakuje jeszcze naprawdę sporo rzeczy, które na pewno pojawią się wkrótce. Po pierwsze, jak dostać się do tego edytora? Wchodząc do gry w wersji 3.0 lub w tej testowej 3.0, klikamy na workshop i tam możemy dodać własną mapę. Dajemy jej tytuł i wielkość, tylko uwaga, powyżej powiedzmy tych 2000 na 2000 metrów mapy buduje się naprawdę niezwykle długo i mozolnie. Ten teren jest ogromny. Jeżeli już edytor was trochę posmyrgał i macie jakąś chęć na budowę własnego świata, liczcie po prostu siły na zamiary. Klikając Edit zostaniemy przerzuceni do edytora, w którym widzimy po horyzont czarną wodę. Jak z tego coś zrobić? Może na początek wypełnimy to jakąś teksturą, na przykład piaskiem. Wybieramy pierwszą zakładkę, Terrain, następnie Materials, szukamy po prawej stronie piasku, klikamy na niego i możemy już sobie gdzieś tam jakąś, że tak powiem, wysepkę wygładzić piaskiem, najlepiej po prostu całą mapę. W lewym dolnym rogu ekranu znajdziemy na przykład powiększenie lub zmniejszenie pędzla. Teraz możemy zacząć robić wzgórza, czy wyspy, czy kontynenty. Dzięki piaskowi właśnie zobaczymy tą różnicę, kiedy on zacznie wyłaniać się z ponad wody. Klikamy na zakładkę Heights i korzystając z narzędzi możemy pobawić się terenem, na przykład obniżyć teren, zrobić góry, wyrównać czy wygładzić. Suwakami możemy też zwiększyć pędzel, jego czułość albo wysokość, jaką chcemy ogólnie osiągnąć. Oczywiście warto tam podać jakąś wysokość, żeby ten teren podniósł się z ponad wody. W tym momencie najlepiej zarysować sobie już jakiś teren i przemalować go właśnie tą zakładką Materials, na przykład na piasek, którą omówimy teraz dokładniej. Pole obok każdej tekstury oznacza jakby czym dana tekstura jest i czym będzie pokrywana. Jeżeli włączymy grass i kwiatki przy tej teksturze sobie tam zaznaczymy, czy na przykład ogółem zróbmy tak, zaznaczymy sobie grass i kwiatki przy teksturze drogi. No, moi drodzy, to wtedy, kiedy postawimy jakieś drogi na świecie, czy teksturę drogi, to będą one pokrywać się kwiatkami. Tego raczej nie chcemy, więc możemy sobie tymi opcjami zdecydować, na jakiej teksturze co będzie rosnąć. Opcja Bake Materials na samym dole pozwoli nam wygenerować gotowy świat za pomocą ustawień suwaków, ale w mojej ocenie ten guzik czyni więcej szkód niż pożytku, bo robimy po prostu edycję całego świata, a nie edytujemy sobie go powoli ręcznie sami. Zakładka Details pozwoli nam wypełnić tekstury ziemi dodatkami. Za pomocą włączenia lub wyłączenia tych właśnie pól ustawiamy, jakie dodatki mają się na jakich teksturach pojawić oraz jak często, w jakiej powiedzmy gęstości. Przykładowo trawę możemy dać na Grass 1, Grass 2 oraz ustawić gęstość na full. Teraz po kliknięciu na dole Bake Details zielona tekstura wypełni się trawą, żwiry na przykład kamyczkami, a pola kłosami zboża. Zakładka Resource to bardzo sprzętożerny proces generujący na wybranych powierzchniach, przykładowo wyłącznie na trawie, oczywiście możemy też zrobić na kamieniach, generuje nam drzewa. Im większy świat, im więcej zielonych powierzchni oraz im większa gęstość, tym proces generacji drzew trwa dłużej. Kolejna zakładka Environment pozwoli nam na edycję otoczenia. W pierwszej zakładce, moi drodzy, znajdziemy oświetlenie. Możemy ustawić teoretycznie azymut, poświaty, cienie, kolory światła w zależności od pory dnia. No jest tego sporo i każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Zakładka Roads pozwoli nam na szybkie tworzenie dróg przez całą mapę wraz z zakrętami, skrzyżowaniami czy poprawką na układ terenu. Ustalamy punkty na mapie, wybieramy teksturę, jej gęstość, głębokość, szerokość i tak dalej i klikamy po prostu Bake Roads. Oczywiście jeżeli połączymy te, że tak powiem, ścieżki w konkretnych miejscach, to powstaną nam skrzyżowania. Warto jednak wcześniej pod drogami ułożyć sobie na przykład teksturę drogi z wyłączoną większością opcji. W zakładce Terrain Materials dzięki temu unikniemy na przykład tego, że na teksturach drogi będą wystawiać na przykład jakieś kamienie. Opcja nawigacji oraz nody, czyli złoża surowców w wersji testowej 3.0, którą Wam teraz pokazuję, nie są jeszcze dostępne. Kolejna zakładka dotyczy spawnu przedmiotów, graczy, zwierząt, pojazdów itd. Te dwa ostatnie spawny w momencie robienia tego materiału też jeszcze nie są dostępne, ale raczej będą działać w podobny sposób w sumie jak spawny graczy. Zacznijmy od tego, jak postawić sobie spawn gracza. No, moi drodzy, nic trudnego, z opcji w lewym dolnym rogu wybieramy Add i paskiem możecie sobie jeszcze też zmieniać kierunek, w jakim po prostu gracz będzie patrzeć. Gracze oczywiście będą respawnować się w losowym punkcie z tych, jakie ustawimy. Jeżeli chcemy punkty usunąć, klikamy na ikonkę sub, zaś paskiem możemy zwiększyć na przykład pole tego usuwania, jeżeli nie możemy znaleźć spawnu dokładnie w gąszczu tych wszystkich obiektów, które kiedyś już postawimy. Kolejna sprawa to stworzenie siatki, czy powiedzmy grupy przedmiotów. Twórca Unturned wpadł na naprawdę niezwykle prosty, a zarazem genialnie działający system spawnowania przedmiotów. Najpierw tworzymy grupę, przykładowo spawn items, czyli klamotów, które rozrzucimy blisko spawnu graczy. Następnie zaznaczając tę grupę u góry dodajemy kategorię przedmiotów, na przykład common, uncommon, rare, czy na przykład rzadki, mniej rzadki, unikatowy, możemy to nazwać jak chcemy. Pojawiają się nam też suwaki, które zwiększają lub zmniejszają szanse na spawn itemu danej grupy. Na przykład rare czy tam rzadki dajemy tylko na 20%, co sprawia, że co piąty przedmiot w danym polu, który zaznaczymy, w sensie w danym miejscu, które ustawimy, że tam jest spawn przedmiotów, to 1 na 5 przedmiotów tam jest szansa, że będzie to przedmiot na przykład rzadki. Kolejna sprawa to kliknięcie na daną grupę, na przykład właśnie na Rare i dodanie ID przedmiotów do listy. Ta lista może ulec zmianie w wersji testowej 3.0. Mamy jedynie kilkanaście przedmiotów, ale w finalnej wersji pewnie będzie ich dużo, dużo więcej. Teraz rozstawiając takie właśnie kolorowe klocki po budynkach czy w różnych miejscach, sprawimy, że losowo będą się tam respawnować przedmioty, w zależności od systemu rzadkości, jaki sobie wcześniej ustaliliśmy, na przykład te 80%. Takich grup możemy stworzyć kilkanaście albo jeszcze więcej pod jedzenie, bronie, ubrania, rzadkie itemy, czy na przykład jakieś medykamenty. Każdą na przykład też grupę możemy zaznaczyć innym kolorem. Ostatnią sprawą będą obiekty, czyli to, co twórcy map kochają tutaj najbardziej. Wypełnianie ich dzieł domami, przedmiotami, jakimś wyposażeniem itd., itd. W przypadku edytora w Unturned zabawa obiektami to jak klocki Lego. Wybieramy z listy obiekt, na przykład stodołę, klikamy E i ten obiekt nam się pojawia. Teraz klawiszami W oraz Q możemy zmieniać sposób, w jaki tym obiektem będziemy się zajmować. Możemy go na przykład obracać, klikając na takie kolorowe linie, albo przesuwać. Możemy też nim rzucać, że tak powiem, po mapie, klikając na wnętrze tego zielonego kwadratu, możemy go ustawić co do pikseli w dowolnym miejscu mapy. Oczywiście mamy możliwość kopiowania, wklejania obiektów, czyli w sumie możemy na przykład cały płot zaznaczyć, dzięki czemu budowa tego płotu nie musi być mozolna. Po prostu klikamy Ctrl-C, Ctrl-V i kopiujemy go gdzieś dalej. Obiektów, moi drodzy, w testowej wersji 3.0 jest mało, ale wkrótce pojawią się kolejne, dzięki czemu każdy z Was będzie mógł stworzyć swój własny świat w tej prostej, a jakże wciągającej gierce. Cóż, jeżeli macie jakieś pytania dotyczące edytora, zadawajcie je w komentarzach. Tyle.